Dobra, zacznijmy od tego, że cześć i w ogóle i mamy dzisiaj do czynienia z takim oto czymś. Mianowicie w sumie nie będziemy mówić, tylko może pokażemy.
No to co, no to...
No to otwieramy. Ja tą zapię tą przebitkę, że rozcinasz.
Zobacz, jak to jest <laughs> opakowanie.
No w ogóle ta paczka to wygląda jak psu z mordy wyjęta. Tylko takiemu dużemu psu. No dobra, otwarte. I proszę bardzo, o kurna. Mamy tutaj owiewki do Belli, Poloneza Belli.
Made in Poland.
Made in Poland. W ogóle przyszły w takim kartonie tak rozwalonym, że byłem pod wrażeniem, że one nie są połamane.
To jest całe ich
Zabezpieczenie, patrz.
zabezpieczenie.
Tutaj walili trochę pianki, tutaj jakiegoś stitcha kawałek, albo zostało, bo zostało. Tutaj też kawałek pianki. Tu trochę tekturki, żeby tam, wiesz, żeby tam, no, nie latało i funkiel sztuki.
Nie latało.
Ciekawe, czy dali dwie różne, lewa, prawa. Cholera wie. No nic, ale dobra, mamy owiewki.
To są dwie takie same.
Ty?
No.
Nie gadaj.
Na oko. No zobaczymy zaraz.
Dobra, mamy instrukcję, więc dzisiaj sobie to zamontujemy.
Nie znam się.
Tak szybko patrząc z ciekawości, czy to się w ogóle tutaj wpasuje.
No trzeba będzie odsyłać.
Nie no, zobacz, jakby stąd było. Tutaj cyk, cyk.
No dobra, to tylko żeby w instrukcji było napisane, jak się to montuje.
No, więc generalnie dzisiaj zajmiemy się montażem, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie.
O, jest Polonez Track 2D.
No, 2D. Ciekawe, czy mają 3D.
Dwudrzwiowy.
Pewnie nie.
4D.
4D.
Oni mają 4D. No bo Roy.
Aha.
Owtiekadiel wokolny stiekol.
Nie mają wersji niemieckiej? Nie.
Nie wiem, tylko
No, Heko, zakład tworzyw sztucznych.
sztuczny.
Mają instrukcję na zasadzie takiej właśnie, jak tu widać na tej folii, więc się przypatrzcie, bo nie będziemy tego powtarzać. Chyba. Ale tak w dużym skrócie rozsunąć chyba uszczelkę, tam wsadzić jakoś, powciskać trochę z jednej, trochę z drugiej, coś tam palcem pojeździć, tutaj trochę docisnąć i tam, o, jest w sumie instrukcja. Instrukcja montażu owiewki drzwi bocznych do samochodu, między ramkę drzwiową a uszczelkę szyby. Zdemontować elementy utrudniające lub uniemożliwiające montaż. Wyjąć uszczelkę szyby. Jeśli owiewka posiada taśmę dwustronną klejącą, to zdjąć z owiewek. Zaraz zobaczymy warstwę ochronną taśmy klejącej. Włożyć owiewkę poczynając od tylnego górnego rogu ramki okna. Ułożyć uszczelkę szyby. Nie zostawiać wewnątrz nagrzanego słońcem samochodu. Czyli się odkształci. Oj, proszę bardzo, jeszcze pyknięte. Heko.
Kleju nie ma.
Więc pierwsze przymiarki, chociaż wielkościowo chociaż jest ok. Twój bęben widać w lusterku.
Gapisz mi się na bebech?
Zara to zamontujemy, panie, spokojnie. No dobra, doszliśmy do wniosku, że ja to będę montował. No dobra, niech tak będzie. Czekaj, mogę sobie... Kurde, nie mam spodni roboty. No.
Ale ci jakiś kartonik czy coś?
No właśnie jakiś kartonik by się przydał. Czekaj, bo dane będzie widać, obróć.
Może przymknąć ci te drzwi, będzie nie będzie ci łatwiej.
Tak, żeby palce sobie przyciąć. Dobra. No to prosta sprawa pewnie, czyli po prostu wciskać to.
Tu trzeba wpasować się pod szybę.
Ja to chyba zacznę tak w połowie.
Nie wiem, czy ci się nie zacznie ten
I sobie tak będę jechał do samego końca. O kurna, to się tak... Ta uszczelka nie jest najświeższej świeżości.
świeżości.
Aha, i ja to rozszczelniam jakby. Nie wygląda to zbyt apetycznie, szczególnie, że ona się tak...
A może to jest...
Powiedziałbym porównanie, ale nie nadaje się to na publikację YouTube'a. Co się robi ze skórką właśnie. Ale dobra, może tak jak delikatnie...
Bo tam wyżej.
<laughs> Jak delikatnie tą skórką zjadę. Czekaj, weź to lusterko. <laughs> Trzeba odkręcić. Delikatnie będę jechał, to się może skórka nie zrani.
A może to jednak trzeba tam nie tutaj pod szybę, tylko tam...
Chuj wie, nie mam pojęcia zielonego. Robię to pierwszy raz w życiu.
Dobra, poczekaj, a może najpierw... Może...
Może napluć trzeba, czekaj. Czekaj, kurwa, D. Tylko nie wiem, co to chrupie.
No?
Chyba syf.
Syf tej uszczelki, albo klej.
Czekaj, a bo tu piachu trochę chyba jest jakiegoś. Oho.
Albo klej.
Dobra, jadę delikatnie. Najwyżej już nie będziemy mogli nurkować tym autem. Trzeba zobaczyć, czy nie rozrywam, nie rozrywam, dobra. Emocje jak na grzybach, tylko nie mogę wyjąć teraz. Kurde, wiesz co? Można było to wcześniej wyczyścić w sumie. Może przy lewym oknie tak zrobimy, to znaczy prawym. Dochodzę do końca. Dobra, chyba jestem na końcu. No i teraz się zaczyna kaplica, bo trzeba będzie to podważać jakoś. I tutaj wjeżdżać. A to jeszcze musi spory kawałek wejść. O kurka.
Znaczy nie, już tam nie wejdzie. Tutaj trzeba...
Jeszcze wchodzi. Tylko aż zawieszenie chrupie.
Teraz to... Ją to się tutaj podgina, wiesz?
No.
Teraz ją trzeba na środku podciągnąć do siebie.
No.
I tutaj, o zobacz. O tak ją wygiąć, co nie?
Wiem, ale to też wraz tutaj trochę jeszcze potrzebuję najść. Kurna, jak to podciągnąć? Jakimś haczykiem? No koty mają takie haczyki. Może dobra, skończmy już. Skończę z tym.
Chyba wepchnąć trzeba po prostu.
Chyba trzeba wepchnąć, albo może prysnąć czymś.
Chcesz płyn do mycia szyb?
No, co tak, weź tak czy inaczej, ja tu spróbuję tak trochę powciskać.
No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.
No dobra, to zasada działania jest taka, że trzeba tą uszczelkę tutaj porządnie zapryskać, najlepiej płynem do mycia szyb, a potem tak, powiedzmy gdzieś stąd zaczyna się tym trójkątem pod uszczelkę i przesuwa sukcesywnie w dół. Jak dojdzie tak mniej więcej gdzieś dobrze, dojdzie, bierze się dla przykładu
Dowód osobisty, o tak pokażę ukradkiem, że już jest nawet niefunkcjonalny.
no, dowód osobisty przedziurkowany i tu pod uszczelkę i sukcesywnie w górę, pryskać w górę i tą heko tak pod tą uszczelkę, o tak, aż wejdzie o tu jak najgłębiej.
Tak.
Tu wtedy nie będzie pasowało, a jednocześnie trzeba o tutaj, o tu dopychać tam, gdzie szyba ma iść, a na samym końcu to trzeba tak bardzo nieładnie tak wygiąć w tą i on się o tak wskoczy w to i wsunie. No to test generalny.
No to test generalny to będzie, znaczy za chwilę jeszcze drugą pokażemy, jak się ogólnie to mocuje pewnie i będą bluzgi i te inne. No dobra, no to wygląda to w ten sposób. No dobra, możesz kręcić, no.
Tak?
Szybko idzie do dołu i szybko idzie do góry.
Tu będzie ładnie widać chyba. Jak się tam jedno, wiesz, czy na drugie nasuwa.
Czekaj, bo nie mam ostrości. Ostrość, dobra.
O.
No i super. A czy będzie ciekło, czy nie będzie ciekło, tego dowiemy się po prostu podczas deszczu.
Nie powinno cieknąć, bo ona by musiała ta woda tak do góry podejść.
No.
Co swoją drogą woda bardzo lubi robić.
Niestety ogranicza to trochę widoczność. Niby jest przezroczysta ta owiewka, ale wraz tak... No na przykład ja tej pralki to tak już słabo widzę. No, zobacz sobie tam...
Kogo tam obchodzi widoczność?
Kogo tam obchodzi pralka? Nie, no dobra, jakoś to widać. Dobra. Za chwilę pokażemy drugi montaż, już tak krok po kroku, jak tutaj bluzgamy, klniemy i ja wychodzę sam z siebie. No. A do montażysty, gdyby gdzieś tam było widać twarz, czy ewentualnie mój dowód osobisty, to jak najbardziej możesz to zablurować czy coś, bo tak trochę chaotycznie to nagrywamy, bo jakby to powiedzieć, jestem po 2 godzinach snu.
Twarze niech będą wyblurowane, penisów niekoniecznie.
No, a nawet pokażę, że no, 2 godziny snu ja skończyłem o 6 pracę, o 8 się dopiero położyłem spać i wstałem przed 10, więc zajebiście.
To co? To teraz druga.
To na drugą nóżkę.
To na drugą nóżkę.
Ale chwilę przerwy potrzebuję. Połamie to będzie na mnie.
To zacznijmy od tego, nie, odłóż to.
Zacznijmy od tego, weź spryskiwaczy.
Kurna, wziąłem kartę kredytową, żeby nie było danych. Przecież na niej są dane.
Pokaż.
Nie pokażę, no kurna. Ale ty, faktycznie, jaki łeb, nie?
No.
A dowodu nie, bo tam są ten. Ale stara karta już na pewno nie ma aktualnych danych.
Ale nie, no z tyłu będzie mnie miała.
No jak nie, to wiesz, wystarczy cyferki odwrócić. O, tutaj przeczytasz Maciej i wiesz, nazwisko, nie? I sobie obrócisz. O, jeszcze kod jest tu karty, to już w ogóle. I numery karty odbite. Wystarczy sobie zrobić lustrzane odbicie.
A zobacz, czy tam w schowku czegoś nie ma. I uważaj na heko.
Kurwa. Syf, piła, malaria, tlen. O, żaróweczka.
Bezpiecznie żaróweczki.
Kurwa. D.
Magnes? A tam w boczku drzwi nic nie ma?
Boże, jak mi oczy szczypią, trawa, pyl i przejebanie jest, nie? Nie, o, tu jest biały proszek.
No, z Norwegii.
O, i kamień z tego, z Norwegii. Chyba.
No.
Albo skądś indziej, no nieważne.
Chyba ze Smety?
Pełno pamiątek, tam nawet jest <laughs> komar zabity na szybie przyklejony, żeby... To też jest pamiątka w sumie, warte uwzględnienia, jeżeli już mowa o tych, no... Tylko tak, o tak klepnąłem ręką i wiesz. Takiego samego komara generalnie mam w Hyundaiu. I też jest przyklejony i nikomu nie dam tej szyby umyć po moim trupie.
Ach, jest ostrość. I on tu jest od zeszłego roku.
No ona się... No, od września. Od września nie, od czerwca.
Lipca.
Może lipca. Tak generalnie wyglądają nasze roboty. Piesiec sobie szczeka, a my sobie działamy.
Dobra, podejście numer 2. Najpierw weź wypryskiwacz.
Żeby tylko mojego ryja nie było widać, to będzie fajnie. Dobra.
Najpierw weź wypryskiwacz, weź tą swoją kartę i wiesz, i ja bym to najpierw tak, wiesz.
A. Przed chwilą właśnie walczyłem o to, żeby nie robić tego dowodem, żeby wam nie pokazywać moich danych i tak dalej, że może nie mam na imię Maciej, tylko Maciek albo któż to wie, nieważne. Dlatego sobie taką kartę ogarnąłem, starą kartę i z początku mówię, a na karcie nie ma danych, co nie? A karta właśnie ma dane, tu były wykryte i tu był jeszcze numer konta, to jeszcze był taki kodzik, o, jest też zamaskowany, więc tak ją zakleiłem, żeby nikt z tego nie widział.
A teraz się żaden nie domyśli, co ty tam masz. No dobra.
Dobra, ale wracając do konkretów. Mamy drugą do montażu i teraz wam pokażemy, jak będziemy to montować. To znaczy ja to będę montował, kolega Maciek będzie to nagrywał.
To będzie szyderczy komentarz.
Tak. Dobra, no na początku to już tak wciskam.
I teraz weź tą swój ten kartkę i wiesz, i tu bym, wiesz.
I chyba to najpierw trzeba rozjechać. No. Szkoda, że nie założyłem sobie, nie wziąłem sobie tekturki. O, tu jak tu łatwo idzie.
No bo wiesz, bo od razu zapryskane i tak dalej.
Nie, tu.
Jakoś... Tu jakoś lepiej, bo tam to... A, czekaj.
Tam to może bardziej na słońcu było przez te lata, albo coś tam.
Nie mam pojęcia, ale na wszelki wypadek generalnie tak, zapryskane. Teraz sobie pryśniemy tak od tyłu, żeby tam trochę wpuścić tego płynu. No generalnie alkohol to kiedyś tam odparuje pewnie.
Jak się wyłącza to, żeby wygaszanie ekranu?
Tu masz taki przycisk i to włącza tylko wizjer, a to włącza tylko ekran. Wiesz, po prostu zmiana tego.
No tak. Nie wiedziałem, który guzik.
No jasne, no zawsze ten sam.
Szybciej było zapytać.
Sobie tak zrobimy, tam napuścimy trochę.
Żeby ci nie przeszkadzało, to ci odsunę lusterko.
O, to jest zajebista opcja właśnie, jeśli chodzi o Bellę.
O, <laughs>
Ty uważaj, żebyś dziury tam kurde nie miał.
nie, w tych nie.
YouTube tego nie przepuści.
Ale to i na ten. No dobra, to jak dobrze to przesmarowałeś, tak?
No i nikt jeszcze karty nie zajumał.
No to teraz samo heko.
Zaczynamy przestawienie.
I je też by przepryskał.
No w sumie. A to wiesz, jeszcze na bieżąco będę pryskał.
Sasa. No.
No i teraz tak sobie od góry zaczynamy. No tam ile się uda, tyle uda. Generalnie chodzi o to, żeby tą gumę podgiąć i najlepiej, żeby jak najbardziej ona po prostu naszła na tą naszą opaskę, co nie?
Jak to się robiło manualny fokus? O tak o.
No. No i masz chyba na zielono zaznaczone, tak.
Ja wiem, jak to działa. Pamiętam.
No i generalnie to chodzi o to, żeby tak sobie elegancko wsunąć. No ja tam będę jeszcze co jakiś czas pryskał, żeby tam jednak trochę tego alkoholu trochę wleciało. I generalnie właśnie takim ślimaczym tempem to sobie będziemy wciskać. I zaraz pewnie zaczną lecieć słowa na K, niecenzuralne. Chociaż mam nadzieję, że tak nie będzie. O! Generalnie robimy to w sobotę przed wyborami. Niestety jest cisza wyborcza. I no trzeba...
Jakbyś o tym nie powiedział, nikt by o tym nie wiedział.
Tak, ale przechodzę do tego, że pryskamy dlatego, że po prostu nie pada, bo inaczej politycy nie plują, no. Proste.
To nie wiem, czy to nie... A, my to wydamy już po ciszy wyborczej, więc jeden wuj.
Jebane tam. Ach, kurwa, zaciąłem się. Ach.
Jest krew?
Nie ma krwi. Ale już się zaciąłem. Zaciąłem się o to cholerstwo, kurna.
Rambo, pierwsza krew.
Tak.
Pierwsza krew.
To jest zajebista robota. Ty, ale dobrze poszło, bo tutaj jest ten początek jakby, te podgięcie. Może tego w kamerze do końca nie widać, ale tyle nam jedynie będzie tutaj przeszkadzało. Czekaj, jak ten śmietnik przejedzie. Dwa śmietniki, przepraszam. Tyle trzeba będzie podginać kartą, czyli tu wsadzimy kartę za chwilę i będziemy podginać.
Ty, jak się wyłączało ten tryb?
Boże, czego ty się musisz bawić tymi opcjami?
No bo to jest przydatne.
Czekaj, o, już mam linię, to wiesz, prościej trzymał kurna kamerę.
A po co mi ta linia? Mam ją prościej trzymać?
W sumie to wywalone i tak podwórko jest krzywe, więc jakbyś nie trzymał. Ty, on jest na ręcznym czy na czym jest? A on w ogóle na niczym jest, na luzie.
Nie wiem, czy... No dobra, jest na klocku podparty.
Dobra, i teraz przechodzimy do sedna. Zapryśniemy trochę.
Teraz będzie karta potrzebna właśnie, o którą tam wcześniej dywagowaliśmy. Trzeba ją wcisnąć tutaj jakoś w uszczelkę. No i tak podciągając właśnie...
A tym guzikiem się to zmienia.
Którym?
O FN2.
Aha, dobra, na przyszłość będę wiedział. No i teraz...
A fajne jest to śledzenie fokusa. Podoba.
Zajebiste, skupmy się może na tej cholernej nawiewce.
No ty to robisz.
No tak, ty nagrywasz.
Nie FN2, tylko FN3.
Kurde, co by nie było. Co za... Miałem nie przeklinać. Aha, czekaj, już kurna. Ta, już podciąłem mędę, kurna za...
No to chyba pryskać trzeba więcej.
Kurna, dopiero co tak dobrze, tymi FN-ami mierzę się roz... Tego, dobra. Kurczę. Dobra. Kurczę razy dwa.
Nie, no, spokojnie. I tak się będziesz wściekał i tak.
Pewnie tak.
Dobra, to już chyba tutaj trzeba napychać samą tą. A, wiesz czemu?
Tak, i teraz... No.
Tu musisz ją do środka bardziej wgiąć. Na górze.
Ja wiem, tylko tutaj trzeba było jeszcze jakoś tak. Tutaj to się już układa elegancko. Dobra. To nie jest poradnik. Ja tylko tam mówię mniej więcej, jak to tam.
Uj, jak mnie coś w dupę ujebało.
I teraz właśnie ten moment kulminacyjny, czyli tu nie może wam wyskoczyć, a tu musi wejść. O, pyk. I trzeba w odpowiedni otwór trafić, rzecz jasna. O kurczę, czekaj. Kurna, się skupiłem nie na tym, co trzeba. I wyskoczyło mi tutaj. Dobra, jeszcze raz. Ile to się czasem trzeba napierdzielić przy jakichś tematach. Jak się widzi te wszystkie auta, one są ładne na tych zlotach, co nie? Ale nie wiesz, ile tam wpadło, za przeproszeniem, na danym warsztacie po prostu.
Jakbyś chciał, to ci jeszcze mogę napierdolić. O, to jest ten straszny moment.
O, i to jest ten moment właśnie. Coś nie...
A, bo tu niedopchnięte jest.
Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, zaraz się to... Kurna, nic nie widzę w tej ekspozycji.
No, trochę ciemno jest. O.
Ale to nadal nie jest to. Ja wcześniej chyba jakoś...
Czekaj, to trochę ci pomogę. To
Nie, ty się skup.
ja do dołu, a ty...
Czekaj, muszę ją wycofać. Kurna, lakier tu zdarła menda. Ona jeszcze, wiesz, ona jeszcze nie doszła. Muszę niżej trochę przesunąć. Czy jeszcze raz muszę ją tutaj wcisnąć i znowu tam podważać. Dobra.
Tutaj, to wiesz, o tak wyginąć trzeba. Bo to odpycha ten słupeczek ten środkowy.
Jasne. Zaraz wezmę diaksa i go spiłuję po prostu, on się skończy.
No, jest nowy, to jest prawda.
Kurwa. Jak to diaks?
No, Erabus.
Erabus?
No.
Erasmus.
No, Erasmus, Erabus, Eraber.
Dobra. Wkurza mnie to takie podwijanie się tej uszczelki. Generalnie. Dobra. Może tutaj jeszcze trochę prysnę. Niech to tam będzie mokro. Jak Bozia przykazała, dobra. O, i tutaj jest właśnie ten kurna moment zajebisty.
Tam wyżej nie napniesz, bo ci ta góra troszeczkę przeszkadza.
Nie w ten otwór. Dobra. Kurwa, co tu się stało? Ale dobra, już. Dobra, jesteśmy w domu.
O.
Teraz się ułożę. O, wiesz co, bo ta guma się tu podwinęła chyba.
Nie.
Tak.
O to ci, tak?
Trochę się podwinęła, ale zaraz się ułożę. Czyli może trochę prysnę jeszcze. Żeby tam wpłynęło pomiędzy.
To tak poszarpać tym troszeczkę w tej nazad.
Później ten alkohol odparuje.
To na spokojnie odparuje, tak.
Tu trochę pieje, ale dobra. Dobra, i to chyba byłoby to. Kurna, nic nie widzę. Czy może jakiś kawałek latarki by się znalazł? Czy to jest mój telefon? A, podwinęła się. O! Teraz naszło. No i teraz po całości jest ok. Super, dobra. Wiesz, bo tam jest jaśniej, bo tam się odbija od białego.
To poświeć tam jeszcze, gdzie...
No. Tutaj niestety jest ten słupek i on był chyba lakierowany przez jakiegoś handlarzynę. Na pałę widać, o jakimś kurna, chyba pędzelkiem nawet, i ja tutaj zarysowałem i zeszło, ale to są chyba chromy ogólnie, więc nawet jeśli to...
No to jest takie chromopodobne.
Ale proszę bardzo, zamontowane elegancko. I teraz może zróbmy test, czy się w ogóle szyba otworzy. A, i tu jest termometr, jeśli chodzi o ten termometr zewnętrzny.
Jest otwarta. Jego tutaj trzeba będzie zaraz jakoś przykleić, czy...
Silikon.
Naciągnij go tam troszeczkę. O, dobra. O, pod uszczelkę.
Albo go tu w uszczelkę po prostu wsadzić i będzie... A nie, bo słońce będzie. No w sumie możemy tak zrobić.
Tylko teraz daj mi chwilę. Czekaj.
Dobra. No tak.
Kurwa, no.
Ty operator.
Czekaj, teraz muszę się wyostrzyć.
Jest różnica, kiedy ja nagrywam, a ty coś robisz, nie? <laughs> Nie, że ja wiem, jak tą kamerę już obsługiwać i już wszystko na wyczucie.
Ale co, w jakim sensie? Ja też wiem, jak to obsługiwać, tylko wiesz, no stoisz i czekasz, aż ona tą ostrość jebaną złapie.
No wiesz, ja potrafię jej tam palcem trochę pomóc, czy generalnie.
A myślisz, co teraz kurwa robię? Dobra, szybko, bo się zaraz rozładuje.
To zamykam imprezę. I uwaga. O, ej, się fajnie domknęła.
I tak, nic nie widać.
Ale takie uczucie jest takie, jakby tak zaskoczyło.
No to pojedź w dół.
Jebana ostrość.
Kurna, ale jak ta szyba to normalnie powiem ci, że jakby ten samochód dopiero z salonu wyszedł. Lekko to idzie, kurna.
O, bardzo ładnie. Dobra, koniec nagrywania.
Super.
Mamy sobotę 31 maja, mamy miesiąc do wyjazdu. Wzięliśmy się za samochód i zaczęliśmy od ważnych i potrzebnych rzeczy, czyli owiewki. Bardzo dobra robota. To, że zaczyna przerywać na benzynie, kogo to obchodzi? Ważne, że owiewki są. A jeszcze jako taki short, ciekawostkę, to wam pokażę stan minusa. Stoi w trawie i minus wygląda o tak. No, więc bierzem się.
Przy okazji sobie oblepiliśmy auto, ale to jest inny temat, więc tutaj nie poruszamy. Generalnie jak jest, tak jest. Czy będzie świstać, to zobaczymy przy 80, 90, no może nawet 110 na godzinę.
Przez te 2 godziny, jak tutaj siedzi, to nie wypadło.
Nie wypadło, nie hałasuje, więc są na razie same plusy tego i nawet wygląda tak całkiem okazale. I się tutaj fajnie z tym wszystkim zgrywa, z tym latającym cyrkiem i tak dalej. Więc no tak na tą chwilę jest spoko, cena taka 5 na 10. No dobra, 5 na 5.
No.
Ale no tak zobaczymy właśnie, no bo montaż był trochę skomplikowany jak dla takich lajków, którzy w życiu tego nie montowali.
Tam.
Ale myślę, że ujdzie.
Bardzo mi się podoba to wycięcie na lusterko.
Ta, zajebiście to pasuje, czyli widocznie do jakiegoś innego auta. No i tutaj też taka szpara została troszeczkę, więc zobaczymy, czy to nie będzie tutaj przypuszczało. Najbardziej się jednego boję, że to będzie świstać podczas jazdy. Tylko tego, że jakaś, tak jak u naszego znajomego uszczelka gdzieś tam taką myszkę jakby taką udaje.
Dziękuję.
Tak, to tutaj to może być kurna jakiś, nie wiem, kunolis czy coś jeszcze innego.
Nie poznasz tego przy wszystkich dźwiękach, jakie cholerstwo wydaje w czasie jazdy.
No tutaj jedynie są jakieś tam napisy, o tak jak widać. A tak.
A to mi się podoba, bo to jest ten weatherproof. Nie waterproof, tylko weatherproof. To jest odporny na pogodę. Całą pogodę, nie tylko na wodę.
Mhm. Dobra, tym akcentem kończymy ten materiał. Dzięki za obejrzenie.
Do zobaczenia, jak będzie jasno.
<laughs> Jak człowiek zobaczy to wszystko pod osłoną światła, pod osłoną światła. Jak człowiek to zobaczy po prostu za dnia, no to się może złapać za łeb po prostu.
No.
Co tu się kurna dzisiaj odwaliło? To na razie.
Na razie.